Pojechałem dzisiaj kawał drogi, żeby kupić porządną ceramiczną dachówkę, którą oczywiście wrzucę do mojego słynnego pieca, żeby lepiej grzał. Porządna, ciężka ceramiczna dachówka wyprodukowana w Radziejowicach przez pana Jopka. Pan Jopek kiedyś produkował takie porządne dachówki. Bardzo w porządku człowiek, do dziś go wszyscy tam bardzo dobrze wspominają. I te dachówki wrzucimy do pieca i będzie grzał przepięknie. Za chwilkę zabieram się za budowę kanałów wewnątrz. I tutaj do budowy kanałów przygotowałem sobie taką starą, wysokoglinową cegłę, stuletnią, piękną, bardzo mocną. I proszę Państwa, o ciekawym wymiarze 25 cm. To taka rzadko spotykana, ale porządna, ciężka cegła. Więc będzie wspaniałe palenisko. Ile tych kasterek trzeba do tego pieca wsadzić? Ale dorzucę jeszcze troszkę surowej gliny, żeby było tłuściutkie. Taką od jednej pani dostałem fajną łyżkę, ale jestem zadowolony z tej łyżki. Jaka ona mi tutaj robotę dobrą robi, to super. I jeszcze przy okazji taka jedna ciekawostka. Jak się zrobi dobre proporcje gliny i piachu, to ta glina po wyschnięciu nie pęka. Czyli jest ani za tłusta, ani za chuda. Czyli taka jak w sam raz ma być. Do każdego kafla wędruje wypełnienie w postaci 3-centymetrowej płyteczki szamotowej. To wszystko jest zaciągnięte pierwszą warstwą. O, tak jak tutaj. A na to, tu taka tajemnica trochę, tylko proszę nikomu nie mówić. A tutaj w środku siedzi moja słynna dachówka, bo to jest piec wiejski i ten piec jest budowany, żeby ogrzewać. A jakbyśmy chcieli piec mieszczański, no to wtedy musiałby być cukierkowy, piękny, równiutki, co do milimetra sklejony na stole, taki do świecenia. Ale ja absolutnie nic do tych pieców nie mam, żeby nie było.
Zabrałem się już za murowanie kanałów, a tutaj pochwalę się, jakie wyszło palenisko piękne, bo palenisko wyszło no ponad 50 cm długości. Udało mi się kupić taki piękny, długi ruszt. No i będzie takie ekstra palenisko. No, będzie można tutaj fest nahajcować. Będzie pięknie. O, dzisiaj miałem takie plany, że dwa rzędy do góry sobie zrobię, a tu wymurowałem trochę kanałów w środku.
Nie trochę, tylko tyle.
A tam to trochę kanałów wymurowałem i z moich planów nici, ale jutro się biorę dalej do roboty.
Oj,
Dziękuję. Dziura musi być taka, że jak wpadnie młotek, o to żeby można było go wyjąć. Powiem dwa słowa na temat Na temat tych kanałów wewnątrz <clears throat> i jak tutaj pójdzie ten dym. A więc tutaj w środku jest kanał taki ogniowy, można powiedzieć. I z tego ogniowego kanału dym pójdzie bezpośrednio do tego kanału pierwszego, czyli do kanału opadowego. Przejdzie samym dołem, wróci tutaj do góry. Tu zrobimy półeczkę. Później dym sobie poleci znów do kanału opadowego i tym ostatnim kanałem wznośnym wróci tutaj, będzie wycięta dziurka w kominie. I taką długą drogę jednym ciągiem, będzie około 10 metrów kanału wewnątrz. Ten dym będzie równomiernie nagrzewał cały piec. To jest na razie pół pieca. Dotychczas weszło tutaj w granicach 20 dużych kubów piachu, w granicach 80 kg suchej, mielonej gliny, no i w granicach 80 kg zaprawy szamotowej. Już tu wskoczyło około 100 cegieł, więc sumarycznie jakbyśmy policzyli wszystkie te materiały akumulacyjne, można powiedzieć, one będą robiły tutaj dobrą robotę i będą długo akumulowały to ciepło i oddawały je później do pomieszczenia. Jak się robi obrzutkę z gliny, to fajnie jest tą glinę rzucić tak fest, żeby ona dobrze weszła we wszystkie dziurki i żeby dobrze i mocno trzymała później. Lepiej ją mocno wrzucić niż wcisnąć. O, i wszystkie te połóweczki, które tkwią tam wewnątrz kafli, wszystkie haczyki zostały zasmarowane porządnie gliną i na to teraz dopiero na ten występ tutaj będę zatapiał dachówkę, którą też zasmaruję gliną. Proszę bardzo, to jest kolejny etap.
To jest kolejny etap. Tutaj te dachóweczki wszędzie są podparte, żeby nie chciały gdzieś tam polecieć. Wszystko jest pięknie tutaj wylepione gliną. I na tą dachóweczkę idzie kolejna wylepeczka teraz z gliny. Taka cieniutka, z 2 cm, żeby je tylko delikatnie przykryć. A żeby przykryć naszą dachówkę, to damy troszkę gliny, gliny mielonej, troszkę piachu, troszkę gotowej zaprawy szamotowej i minimalną ilość kleju zduńskiego, żeby mechanicznie to wszystko lepiej się prezentowało. Kanały zostały wylepione, schną sobie, mają lekko zaokrąglony kształt, ponieważ w piecach występuje ruch kołowy gazów w takich kanałach i łatwiej będzie uzyskać wszystkie te przepływy bez żadnych oporów. Dziękuję pięknie i zapraszam już wkrótce na kolejny odcinek.